Olaf, podobno bardzo lubisz koty, to prawda?
No powiedzmy, że to się zgadza. Mam jednego kota w domu, więc możemy to tak nazwać, że lubię koty.
A dlaczego tylko jednego w takim razie?
Odpowiedzialność na pewno. Może kiedyś Mika, bo tak się nazywa mój kot, dostanie jakąś przyjaciółkę, przyjaciela, ale to będziemy się zastanawiać kiedyś.
Większość chłopców pewnie marzy o tym, żeby grać w piłkę nożną, więc ja zapytam cię o początki. Jakie były początki, jak to się stało, gdzie zaczynałeś?
Zaczynałem w Lechu, trafiłem do szkoły patronackiej w wieku 7 lat. I tak przygoda trwała do 16 roku życia, gdzie zmieniłem Lecha na Atalantę. I w sumie z takich młodzieńczych lat to można powiedzieć, że to tyle, no bo tam już wyjazd za granicę to trochę bardziej dorosła piłka.
A pamiętasz pierwsze osoby, które może cię jakoś najbardziej inspirowały albo pomagały?
Jeśli chodzi o takich idoli w piłce nożnej, to mój tata by mógł to nawet potwierdzić, że nie oglądałem piłki nożnej, jak byłem mały. Zawsze jak tata oglądał jakiś mecz, to mówiłem, żeby przełączył, bo nudziło mnie to po prostu, wolałem spędzać ten czas na dworze, grać, więc ciężko mi znaleźć jakiegoś idola, ale z takich jednych, których mogę znaleźć, to taki Thierry Henry, jeszcze za czasów gry w Arsenalu.
Wspomniałeś trochę o Włoszech, Akademii Atalanty. Jak wspominasz ten czas?
Ciężki, mimo że już byłem od 1,5 roku we Wronkach w Akademii Lecha, gdzie już też byłem poza domem, no to jednak ta rodzina była dość blisko, a tam był taki wyjazd, gdzie widywałem rodziców raz na 3-4 miesiące, jeśli była okazja, więc taki krok w jeszcze większą dorosłość na pewno. Też przeskok, jeśli chodzi o piłkę nożną, bo to jednak jest więcej, można powiedzieć, jakościowych zawodników, no bo jednak do Włoch każdy by chciał wyjechać.
A językowo jak tam twój włoski?
Dobrze, ostatnio troszkę nieużywany, bo jednak jestem w Polsce, ale mam w planach troszkę się jeszcze podszkolić, żeby właśnie nie zapominać tego, co już umiem.
Czyj to był pomysł? Jak to się stało, że zacząłeś to realizować?
Na początek pojawili się, wiadomo, skauci z Atalanty, zgłosili się do nas, przeprowadziliśmy jakieś pierwsze rozmowy. Tak samo jeszcze prowadziłem rozmowy w Lechu i jeszcze zastanawialiśmy się, jaki krok podjąć.
No ale zdecydowałem, że wyjedziemy za granicę, to też była taka przygoda, wyzwanie, a że lubię wyzwania, no to nie mogłem powiedzieć nie i spróbowałem.
Piłkarsko rozwinął Cię ten czas?
Tak, jeśli chodzi o takie czysto piłkarskie umiejętności, to się rozwinąłem. Myślę, że też się rozwinąłem jako facet, po prostu troszkę trzeba było z tym dojrzewaniem przyspieszyć i no wiadomo, bez rodziców, bez nikogo wokół, no to trochę większa odpowiedzialność.
Kierunki piłkarskie na przyszłość? Serie A czy inna liga?
Moja wymarzona liga to Premier League. Też taka najbardziej dynamiczna liga. Zawsze jak już oglądałem, jak byłem starszy, to zawsze oglądałem Premier League. Ale myślę, że żeby tam trafić, to chciałbym mieć jeszcze jakiś przystanek po drodze. Najlepiej to by była jakaś Holandia, takie wymarzone już kierunki.
Reprezentacja. Myślisz o tym czasem?
No na pewno, no to jest jednak honor zagrać w reprezentacji, nie? No, każdy na to pracuje. Udało mi się grać tam w reprezentacjach młodzieżowych, no ale to jednak pierwsza reprezentacja to był taki od najmłodszego, czyli tam od U15. Zawsze trener powtarzał, że naszym celem jest pierwsza reprezentacja.
Zostałeś młodzieżowcem września PKO Banku Polskiego. Czym dla Ciebie jest to wyróżnienie?
Docenienie mojej pracy, bo na pewno dużo, dużo życia poświęcam na to, żeby stać się coraz lepszym. I troszkę duma dla rodziców też, nie? Bo to oni też oglądają, wspierają i myślę, że też są dumni z tego osiągnięcia.
Pewnie są Twoimi najwierniejszymi kibicami.
Tak, cała rodzina kibicuje, dziewczyna, więc tutaj każdy jest za mną i będzie zawsze mnie pchał do przodu.
To o wolny czas chciałabym Cię jeszcze zapytać. Jak już masz ten wolny czas, bo podejrzewam, że tych treningów jest całkiem sporo, to co lubisz robić?
Wieczorami często grywam sobie ze znajomymi. Też tak utrzymywałem po części kontakt z moimi przyjaciółmi z Polski, jak byłem we Włoszech, to tak się utrzymało do teraz, że jakieś dwa wieczory w tygodniu się zgadamy i pogramy razem. A tak to zazwyczaj spędzam czas z dziewczyną, czy wyjdziemy gdzieś zjeść, albo pojadę też do domu, nie? No bo to też czasem jak mam wolny czas, to staram się go spędzić z rodziną.
Marzenia?
Oj, dużo jest marzeń. <laughs>
<laughs> To zdradź nam chociaż 3. <laughs>
Takie sportowe, no to no pewnie jak najlepsze wyniki, żeby awansować sportowo, żeby jak najwięcej bramek strzelać i asystować. A takie z życia już takie na przyszłość to no wiadomo, żeby być zdrowym, żeby kontuzje mnie omijały i kiedyś zbudować dom, mieć ogródek i psa też, Goldena Retrievera.
I psa.
<laughs>
Super, tego Ci życzę i bardzo dziękuję za poświęcony czas.
Okay.
No dobrze, to mamy chyba to. Wstajemy z naszych miejsc. Poczekaj, tu jeszcze się mam jakieś słoneczko. Chodźmy do cienia. Jak się czujesz?
Ale to jeszcze nie koniec, mam dla Ciebie niespodziankę! 10 pytań ekstra na koniec. Takie bardzo krótkie, szybkie strzały.
Dobra.
Jesteś gotowy?
Okej.
Dobra, jedziemy. Ulubiony fast food.
Hamburger.
Ulubiona pora roku?
Lato.
Brunetki czy blondynki?
Blondynki.
Nie lubię kiedy?
Mi nie wychodzi.
Morze, góry czy jezioro?
Może góry czy jezioro? Chyba góry.
Mam słabość do?
O kurczę, to dużo rzeczy.
<laughs> Wymień trzy. <laughs>
Trzy. Gry. Żeby czegoś nie palnąć głupiego. Nie, to ciężkie, ciężkie teraz. No to nie mogę odpowiedzieć.
No to jedną chociaż.
Jedną.
Czyli gry, tak?
Niech będą gry, tak.
Messi czy Ronaldo?
Ronaldo za etykę pracy, Messi za talent.
La Liga czy Premier League?
Premier League oczywiście.
Główka czy przewrotka?
Przewrotka.
I na koniec, gdyby nie piłka, to?
To mnie nie było.
<laughs> Olaf Kobacki.
Tutaj.
Dziękuję raz jeszcze.